Dzień dobry, w poniedziałek, godzina ósma trzydzieści rano. Wypoczęci po maratonach wczorajszych. Teraz chyba spokojniejszy okres będzie w sensie sportowym, bo dopiero dwudziestego siódmego lipca coś tam planujemy. Jakiś maraton, bo za tydzień nie mamy jakby tutaj możliwości startu. A wiecie co? Że tu działka obok jest na pewno mała sarna, bo przychodzi do niej duża sarna karmić ją, więc gdzieś tutaj w tych krzaczorkach siedzi sobie sarenka mała, bo widzieliśmy o czwartej nad ranem kiedyś z okna sypialni, jak stała duża i młody tam ciągnął cyca. <laughs> Także tutaj mają ostoję swoją taką. No, zarosło wszystko w trzy D. Trawa, zobaczcie, jaka bujna. Siana niedawno. Skoszę, jak mówiłem, jak się wykłosi i wysypie nasiona. Dosieje się jeszcze. Dobrze, trzeba jechać w Trójmiasto. Do Gdyni jadę. Na taką małą robotę. Dzisiaj jedyna. Wtorek, jutro nic nie robię. Środa sobie mam zlecenie też zapisane. No, a później to nie wiemy, czy będziemy żyli. Poćwiczyłem oczywiście dzisiaj rano. Nie ma litości. Ewa też jedzie zaraz na miasto. Do następnego. I kolarskie espresso. Ósme piętro. Centrum Gdyni. Zobaczymy, czy mi wystarczy narzędzi. Ciekawa robota. Taka, wiecie, nie jestem, nie czuję się w niej pewny. Ale cóż. I po robocie. No widzieliście, zrobiłem tą baterię termostatyczną. Pierwszy raz naprawiałem coś takiego. Eee, zgłosiłem się, bo nikt nie chciał tego się podjąć jakby. No i zobaczcie ile. Godzina roboty spokojnej, precyzyjnej. Rozkręciłem wszystko z tej baterii podtynkowa termostatyczna. Uszczeleczki na, szczęp-, na, na szczęście się zachowały sprawne. E, widzieliście takie okrągłe, wycięte e, takie o-ringi, to na dnie o-ringi. No, dedykowana uszczelka pod głowicę termostatyczną. Więc udało się to wszystko zrobić. Kto nie ryzykuje, ten nie zarabia. To niestety tak było zawsze, u mnie również. Czasami stawiało się wszystko Na szali. I bardzo często się w tym wygrywało właśnie, tą, tym ryzykowaniem jakby. I tyle. A ci, którzy zachowawczo się za, y, działają jakby, no to tracą, wielokrotnie tracą. No ale są, mają stabilność tak zwaną. Ja wolę ten swój styl jednak. No dobra, co? Na wołowinę trzeba. Wystarczy dzisiaj, nie? Pracy. E, no. To na razie. No i na tą wołowinkę trzeba lecieć. Mieloną, świeżą wołowinkę. Bez dodatków. Czyste mięcho. Czyste białko, tłuszcz. No i takie tam. I witamy w restauracji pod Cadillaciem. W otoczeniu wiertarek, kluczy, butów, mokrej ściery, którą wycierałem wczoraj rower, e, borówek dla syna i jogurtu. <laughs> I wołowinki pół kilograma plus wyśmienity boczuś naturalnego chowu. Pierwszy posiłek ketogeniczny. Jak wiecie, nie jadam e, węglowodanów w dużych ilościach. Mm, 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 mm. Dlatego, żeby nie przyjmować oz Ozempiku czy Mozambiku. Moda jest straszna, słyszałem na takie historie. Ludzie to potrafią sobie strzelić w głowę. <laughs> Jak można brać coś takiego, żeby schudnąć? Jak się pytam? Choroby i inne sprawy. Choroby przede wszystkim. Później. Wolę chudnąć poprzez zdrowe jedzenie. Jak wiecie, trochę schudłem. Z dziesięć kilo pewnie. Niechcący. Nie było to zamierzone jakoś specjalnie. Sól kłodawska. Dobra, pomidory są umyte. Właśnie widzieliście, ścierą przetarłem. Wołowinka przyleci tutaj. Sól kłodawska jest. Do, pięknie pachnie. Tak właśnie jadam. Trochę soli. A, to wezmę widelec nawet, bo mam. Prawdopodobnie jest tutaj. Niezbędnik. Wzór tam jakiś. W P, Wojsko Polskie. Będzie kulturalniej, proszę Państwa. Mm, wołowinka świeżo mielona i świeża poczuję. W smaku.
Boczuś świeżutki, pocięty świeżo. Kiedy zrobiony, nie wiem. Wołowina jest chudym mięsem z natury. Zależy jeszcze z której części woła. Więc żeby sytość była pełna, dodaję boczku, tłuszczu. Mm. Także precz z Mozambikiem. Nie, z o, Ozambikiem, przepraszam. Nie obrażam tu żadnego kraju. Ani inżynierów z, tego, z tych krajów. Czy lekarzy. No. I tak po robocie moja, wygląda moja niestabilna praca. Niestabilne zarobki. I tyle. A podobno yy, zarząd tego terytorium, co tu P L się zwie, wprowadził dopłaty pracodawcom, jeżeli zatrudnią ludka powyżej pięćdziesiąt. Ciekawe, jak to w praktyce wygląda. Gdzie jest haczyk? Gdzie jest haczyk? Ten mój scyzoryczek to niezbyt ostry jest, wiecie? Tu mam wersję ostrą bardzo. No. Pomidorek może być. I to są moje węglowodany. To w ogóle pomidor ma węglowodany w sobie, poczytajcie. Ja uważam to za węglowodany. Tak? Czyli wiecie, nie można przesadzać znowu z pomidorami, to również. Ale ja tu zjem ze dwa albo trzy. Później zjem pewnie borówki jakieś. No to z pięćdziesiąt gramów węglowodanów się uzbiera w diecie mojej. No i to już nie jest, nie jest takie keto, wiecie, czyste. Keto czyste podobno do dwudziestu gram węglowodanów, ale jak wiecie, zasady, żadnych zasad się nie trzymam. Nawet tych. Po prostu jem po swojemu, nisko węglowodanowo i tyle. I co jest nowością? Zacząłem uprawiać jakby taki sport amatorsko, widzicie.
Bez jakichkolwiek żeli, bułek, bananów, ryżów, makaronów i tym podobnych. No wszystko na tłuszczu zwierzęcym robimy. Energia. I jak na razie dwa maratony przejechałem. Mm. Rowerowe. M T B, kolarstwo górskie. I nie brakło mi energii. Fakt, że one krótkie, bo półtorej godziny około trwają. W zależności od przewyższeń. Więc to nie jest dużo. Ale w zupełności wystarczy energii tej, którą mam w sobie z tłuszczu. Lub ewentualnie organizm pobiera już energię z tłuszczu, bo węgli prawie nie ma. Więc elastyczność metaboliczna jest wysoka. Oczywiście gdybym dostarczył węgli, no to by moment i sobie pobrał. Ale moim głównym źródłem energii są tłuszcze i tak też organizm czerpie. Bez żadnej szkody, wiecie, bo kiedyś jadło się tych żeli bez sensu, po co? Czy to chemioza taka, nie? Jeszcze długo w świadomości sportowców będzie ten mit, że bez węgli nie da rady. Wspomnijcie moje słowa za lat dwadzieścia, trzydzieści albo może szybciej, że węgle nie muszą być podstawowym źródłem energii dla sportowców, bo dla normalnych ludzi to wiadomo, że nie. No, a dieta mm, ludzi, was, jest zdominowana przez węglowodany. Zdecydowanie. Chyba że ogląda mnie ktoś, kto świadomie e, tak sobie jadłospis ustala, żeby mieć mało węgli. A że ludzie są słaboszczakami w wielu dziedzinach, znowu się narażę, wypowiadając prawdę prosto w oczy wam. Czyli wracając, ludzie są słaboszczakami w wielu dziedzinach i ze względu na uzależnienie od cukru, od alkoholu, od używek, będą to używać aż do swojej szybkiej śmierci.
Bo to jest uzależniające, rozumiem. Sam kiedyś tkwiłem w tym. Trzeba mieć silną głowę, w cudzysłowie, żeby potrafić zrezygnować z takiego modelu żywienia i w ogóle życia. I co byście nie powiedzieli, to wiem, że tak jest. Jesteście często słabi. Wytłumaczeń miliard macie na wszystko, że nie, bo tamto, tamto, o wamto. Ufacie medykom. <laughs> To już w ogóle jest niedobre. No i tyle. I tak świat się ten toczy. Później chorujecie i przyjmujecie to za normę. No przecież, że już wiek i że trzeba chorować. Ja mam pięćdziesiąt sześć lat. Nie zachorowałem nigdy na nic poważnego. Wiem, wiem, może się tak zdarzyć w każdej chwili, ponieważ do trzydziestu dziewięciu lat zdrowo się nie prowadziłem. Alkohol, papierosy, nic więcej w sumie nie było, żebyście nie pomyśleli, że ja jakiś jestem z tych, co tam brali coś jeszcze. Nie, nie, alkohol. No, pewnie za często był ten alkohol. Może nie byłem jakiś uzależniony, ale jednak pojawiał się regularnie, schematycznie, jak to u ludzi do tej pory jest. No i piło się, że tak powiem. A mało nie piłem. W sensie jak już piłem. Nie piłem nigdy piwka codziennie czy dwóch, tylko raz a porządnie. Co jakiś czas. Także umknąłem kosie i tym medykom spod noża poprzez zmianę trybu życia i to tak trybu życia i to tak zupełnie.
Dobra, wiem, że znowu suby polecą w dół. Ja wiem, że nie lubicie sportu. Nie oglądacie, bo wypieracie to. Nie chcecie tego robić. Wolicie siedzieć i jeść lub nie siedzieć i jeść różne pierdy z Biedronki, z Lidla, gościć się, co nie jest złe oczywiście. A ostatecznie w związku z takim trybem życia chorować i mówić, że no już czas na choroby i tak dalej. Przypominam, że mam pięćdziesiąt sześć lat. Po raz drugi rozpoczynam karierę sportowca amatora. Po okresie pandemicznym, pandemicznym, nie mylić, nie mylić z pandemią, wróciłem do sportu z Ewą razem. Mamy swój domek, wiecie zresztą, na trudne czasy. Żyjemy po swojemu. Mało osób w tym wieku naszym plus pięćdziesiąt tak żyje. Sporadyczne. I żeby nie było, my tak chcemy żyć. My tak żyjemy zgodnie ze, ze, ze sobą. Dla nikogo, dla siebie tylko. I nie robimy czegoś, co wypada. Mamy po prostu to w nosie. Robimy tak, żeby było dobrze nam. I tyle. Co nie znaczy, że jesteśmy chamami antyspołecznymi. Tyle pogadanki. No i tak nie będziecie słuchać, bo nie lubicie prawdy w oczy. I tak to wygląda, nie? Cześć. Dzisiaj.